Hejka widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać, w sumie ja będę, taki odcinek z takiej gry na Robloxie, Simon Mówi. Ciekawe, jak nam to wyjdzie, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Dobra. Po prostu są różne rundy się losują. O, i teraz jest runda, więc właśnie ten. Teraz skakać po kamieniach trzeba wykryć, które są dobre. No, spaliłam się. Skoczyłam z jakimś typkiem. O, znowu skoczyłam z jakimś typkiem. Dobra. No kurde. Dobra, idziemy. Może znowu bym tak skoczyła. Ej, tak to już nie ma sensu tutaj to chodzić. No, już nie ma sensu. Tam teraz to bardzo słabo. Ale dobra. O nie. Teraz musimy powiedzieć, stań na pizzę. Pizza była tu. Tu jest pizza. Jak dobrze pamiętam. Wy też możecie sobie tak pograć po prostu, że pokazać palcem na przykład. Obserwuj i to, co powie, to właśnie też możecie sobie tak zaznaczyć. Jak chcecie. O Boże. Bo tu. Ja nie zapamiętałam tego. No super. Okej, napisałam, super. To na pewno już wiem, że nie będę na podium raczej. Bo to jest 5 rund. O, nic nie zapamiętuję. Nie no, jak to wypada? Ja zapamiętałam, że był miecz. Dobra, na razie nie idzie nam za dobrze. O, będzie celowanko. 3, 2, 1. O, tu nawet dobrze nam na razie idzie. A, dobra. I bum, lecimy w nich. To trzeba wszystko zbić, bo są jakby takie kręgielki i my jesteśmy taką piłką do kręgielki. No, nie udało mi się niestety zbić tego ostatniego, ale nie poszło tak wcale. Serio? Zbiłam mniej niż 5? Bo nie jestem tutaj. Dobra. I już finałowa? No bo w sumie nie byliśmy na początku jedną rundę ten. O, czemu skok nie działa? Dobra. Skaczemy na samą. I znowu coś skok nie chce działać. O, dobra. Skaczemy na samą górę. No, ja akurat spadłam. Super na koniec. 12, 13, 15. Mówiłam, że w tej rundach nie będziemy na podium. Dobra, samochód. Nie zdążę. Dobra. I w ogóle zapomniałam, że ja na tym moim drugim koncie mam mega dużo kasy. Mam mega duży level.
A tu już takiego dużego już nie mam. Na rolkę. A to jest za Robux, ale fajna emotka. Jak się wygra, właśnie można takie emotki. To nie wiem, to chyba się za Robuxy kupuje. Ale tego mam dużo, więc mogę sobie coś kupić, ale nie chcę. Tu też są takie skrzynki, to można sobie też wybrać. Ale oni już to wszystko tak wybierają i chyba to jest za Robux, nie wiem już. To tak wszystko jest ten. Oni tak to wszystko szybko wybierają, że tu się nie da zdążyć. Zagrałem sobie jeszcze jakieś dwie rundki. To są różne zadania. No to jest dosyć ciekawie. Wygraj 3 rundy. Serio? A te zadania się chyba zmieniają, bo już wygrałam dużo rund. Więc dobra, zaczynamy. Czegoś, o kurde. Przygotuj się do jedzenia tego sobie tako, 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 tam jakieś tako, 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 tako. A. I to, no, oni mi wszystko zabierają. O, dużo kurczaka. Już nie. No, nawet nie byłam blisko, żeby wygrać. Dobra. O, lawa. Będziemy musieli skakać przez tę. Dobra, i byłam druga. Nie było tak źle. Wcale w tej rundzie nie było tak źle. Może będę na trzecim miejscu, chociaż chyba pewnie nie, ale dobra. No i właśnie też macie takie emotki, że jak wygracie, jak wam się nie uda wygrać, czy przegracie, to też możecie zamotować. Unikaj reflektorów. Czasami też i jest uwagi. I tu się pojawiają, mam takie +1, +2, coś takiego. No i to zbierają, a ja nie. O, dobra. Kurczę, oni mi wszystko zabierają z plusa. O, ma jabłko. A, jedno, bo zebrałam to takie coś. Dobra. O, rozwalimy pryszcz. Zacznij. Ale fajnie mieć taki dźwięk, taki pff. Dobra. Będę klikać. Piszcie w komentarzach, z jakiej gry chcieliście kolejnego. Z Robloxa też stoki, może nie, może kiedyś, albo za jakieś kilka miesięcy będzie Minecraft. Fajnie by było. Że Minecraft jest płatny.
Ale może by się udało za jakiś czas. Oj, to trzeba połączyć swoje klony. I one nie mogą nawet uciekać. Takie mini kloniki. Ale słodkie są. Bardzo słodkie. O, bo no mówiłam, że na to jest. Dobra. I wam teraz coś powiem, patrzcie. Bo my tak jakby jesteśmy w nim, że on tu ma taką małą głowę. Tutaj ma brzuch, ręce i nogi. Patrzcie, tu ma nogi, ręce, głowę i brzuch. I serio, to tak jest. <laughs> Ogłoszenie. Serwer Pro, wiem. Tam jest serwer Pro, ale jak dla mnie to nic w sumie nie zmienia. W sumie możemy tam sobie pójść też. Za chwilkę będzie runda. I to sobie już pominiemy.